Cześć, witam, dzień dobry, tu SilverStacker kropka p l, kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Zgodnie z tradycją noworoczną na tym kanale pierwszy odcinek w nowym roku to podsumowanie roku ubiegłego. Przypomnijmy sobie kilka wydarzeń ze świata, które związane były z metalami szlachetnymi, a także pokuszę się o małe podsumowanie moich zakupów srebra fizycznego oraz planów na nowy rok. Zapraszam na odcinek. Witam raz jeszcze bardzo serdecznie wszystkich widzów po tej mojej dłuższej przerwie świąteczno-noworocznej. Mały odpoczynek bardzo mi się przydał, ale czas wziąć się do pracy nad nowymi odcinkami Srebra dla Zuchwałych, bo całkowicie zapomnicie o moim kanale. W ostatnich dniach roku kanał osiągnął trzy tysiące subskrypcji, za które Wam bardzo serdecznie dziękuję. I naprawdę doceniam, że wpadacie na kanał oglądać moje filmy. Mam nadzieję, że w tym roku również powstanie wiele wartościowych filmów i uda się poruszyć kilka ciekawych zagadnień dotyczących metali szlachetnych i nie tylko. Liczę też, że pojawi się parę nowości na kanale w kwestii prowadzenia, a także formy, które po prostu chodzą mi po głowie od dłuższego czasu i mam nadzieję, że w tym roku uda się chociaż część z nich wdrożyć. Podsumowanie ubiegłego roku zacznijmy od sytuacji na świecie. Nadal oczywiście głównym tematem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była pandemia i jej wpływ na gospodarkę i finanse światowe, ale także i nasze własne portfele. W pierwszych miesiącach roku powoli jednak wracaliśmy z pracy zdalnej, otwierały się na nowo wcześniej przymusowo zamykane biznesy i można powiedzieć, że z taką większą nadzieją wypatrywaliśmy końca pandemii. Niestety pandemia nadal jest razem z nami, a my coraz bardziej odczuwamy jej skutki. Z istotnych wydarzeń dotyczących metali szlachetnych, o których warto wspomnieć, to w lutym mieliśmy akcję Short Squeeze grupy Wall Street Bets, która chciała walczyć z ich zdaniem z spekulantami utrzymującymi niską wycenę srebra na giełdach. Mimo że mogłoby się wydawać, ta akcja za wiele nie zdziałała poza krótkotrwałym podbiciem ceny srebra papierowego w rejon trzydziestu dolarów za uncję, tak z pewnością sprawiła, że o kontrowersyjnym handlu papierowymi aktywami zrobiło się głośniej. Mniej więcej w połowie roku dowiedzieliśmy się też o nowej dyrektywie dla instytucji bankowych i finansowych Bazylea trzy, której celem było znaczne ograniczenie właśnie handlu papierami nieposiadającymi pokrycia w fizycznym kruszcu. Głównie chodzi tutaj o złoto i srebro. W Europie zaczęła ona obowiązywać już od końca czerwca, natomiast w Wielkiej Brytanii z początkiem tego roku.
Jak pokazuje ta grafika, którą znalazłem całkiem niedawno, świadomość zagrożeń związanych z trzymaniem papierowych aktywów, dla których nie ma zapewnienia o wymianie na fizyczny kruszec, spowodowała znaczący spadek zainteresowania tego typu indeksów. Widzimy tu zmianę ilości trzymanych uncji srebra na giełdzie komeksowej i funduszu iShares Silver Trust na korzyść Sprott Physical Silver Trust, który posiada pełne zabezpieczenie aktywów w kruszcu fizycznym. Myślę więc, że sporą zasługę właśnie w tej zmianie ma wspomniany wcześniej lutowy short squeeze. I myślę, że ta zmiana jest na lepsze nie tylko ze względu na ochronę inwestorów, ale być może również na ustabilizowanie się i jasne reguły co do wyceny giełdowej zarówno złota, jak i srebra. Końcówka roku to jednak głównie temat rosnącej na świecie inflacji i kolejne podwyżki stóp procentowych na świecie, a także i u nas w Polsce. Co prawda o ryzyku rosnącej inflacji mówiło się od rozpoczęcia praktycznie masowego dodruku pieniądza w celach ratowania gospodarki przed skutkami pandemii, ale dopiero w końcówce roku zareagowano na świecie na rosnącą inflację, której nie dało się już po prostu dłużej ignorować. W połowie roku amerykański Fed jeszcze nie planował podwyżek stóp procentowych przed rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim, jednak coraz wyższe odczyty inflacji C P I w U S A, w tym rekordowe sześć przecinek osiem w listopadzie, sprawiły, że coraz głośniej mówiło się już o kilku podwyżkach w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W Europie nie czekano tak długo na szczęście i od drugiej połowy roku wiele krajów podnosiło stopy referencyjne wraz z rosnącą inflacją. Na naszym podwórku jeszcze w czerwcu podawano inflację na poziomie cztery przecinek cztery procent i zapewniano, że wszystko jest pod kontrolą. Ten poziom jednak szybko zaczął rosnąć, by w grudniu osiągnąć najwyższą wartość od dwudziestu lat, czyli osiem przecinek sześć procent. Od października R P P zaczęła więc podnoszenie stóp procentowych i po trzech podwyżkach w grudniu ustalono poziom jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent, które dosłownie kilka dni temu podniesiono do dwa przecinek dwadzieścia pięć procent. Nie trudno się oczywiście domyślić, że podwyżki stóp czekać nas będą również i w tym roku. Jak w tych okolicznościach radziły sobie wyceny naszych ulubionych metali, czyli srebra i złota? Zacznijmy od srebra. Rok rozpoczęliśmy od notowań w rejonie dwadzieścia sześć i pół dolara za uncję.
Ale już pod koniec stycznia zaliczyliśmy spadek prawie o półtora dolara z tego poziomu. Jednakże kolejne wydarzenia, o których mówiłem chwilę temu, czyli między innymi short squeeze w lutym, zapowiedzi Bazylei, ale także słabsza kondycja dolara i giełd amerykańskich, parę miesięcy później wyciągnęły kurs ponownie w rejon dwadzieścia osiem dolarów za uncję. Jednakże druga połowa roku, a dokładniej okres od czerwca do końca września, to głównie tendencja spadkowa kursu, zbliżająca wykres w stronę dwudziestu dwóch dolarów za uncję. Ostatni kwartał roku to rzecz jasna wysokie odczyty inflacyjne na świecie i możliwe, że z tym właśnie związane ponowne, większe zainteresowanie metalami szlachetnymi. Znów obserwowaliśmy wzrosty kursu srebra, tym razem z osiągnięciem poziomu ponad dwadzieścia pięć dolarów za uncję w połowie listopada. W Polsce jednakże był to bardziej imponujący wzrost. W tym czasie amerykański dolar umacniał się do innych walut, a nasza złotówka mocno oberwała i odczuła to, tracąc nie tylko do dolara, ale także do innych wiodących walut. Od września do połowy listopada kurs dolara wzrósł prawie o czterdzieści groszy, dochodząc finalnie do czterech dwudziestu, podbijając tym samym znacznie kursy towarów indeksowanych w amerykańskiej walucie. Na szczytach w połowie listopada mieliśmy spot srebra na poziomie powyżej stu złotych, czyli nawiązując tym samym do wycen, które mieliśmy już na początku roku. Ten poziom jednak nie utrzymał się zbyt długo i przełom listopada i grudnia, czyli okres Black Friday i promocji przedświątecznych, przyniósł nam zjazd kursu o ponad dziesięć złotych w rejon dziewięćdziesięciu złotych za uncję, co dało nam możliwość zakończenia roku nieco tańszymi zakupami. Srebro w nowy rok weszło z poziomem dwudziestu trzech dolarów i dwudziestu siedmiu centów, co przy kursie lekko powyżej czterech złotych za dolara dawało dziewięćdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt sześć groszy, notując w złotówkach prawie pięć i pół procent spadek wyceny w ciągu roku i ponad dwanaście i pół procent spadku notowanego w dolarach. Złoto w rozliczeniu dolarowym podążało mniej więcej podobną drogą co srebro. Rok rozpoczęto kursem powyżej tysiąca dziewięciuset dolarów za uncję, a po kilku dniach przebiło na chwilę poziom pięćdziesiąt dolarów większy. Tak wysoki kurs nie trwał jednak długo i kolejne tygodnie przynosiły spadki notowań. W marcu kilkakrotnie próbowano zejść z kursem poniżej tysiąc sześćset siedemdziesiąt dolarów, ale w tym miesiącu dominowała jednak wycena w rejonie tysiąc siedemset trzydzieści dolarów za uncję.
Podobnie jak na srebrze, drugi kwartał roku to wzrosty na złocie i powrót na przełomie maja i czerwca na tysiąc dziewięćset dolarów. Pozostała część roku to już praktycznie trend boczny na złocie i walka mniej więcej tej w widełkach tysiąc siedemset pięćdziesiąt do tysiąc osiemset dwadzieścia dolarów, z wyjątkiem oczywiście listopada, gdzie mieliśmy nagły powrót powyżej tysiąc osiemset sześćdziesiąt dolarów, który tak jak na srebrze również nie utrzymał się zbyt długo. Po ostatniej sesji roku złoto kosztowało niecałe tysiąc osiemset trzydzieści dolarów, dając od początku roku niecały czteroprocentowy spadek. Bardziej optymistycznie wygląda wykres z wyceną w złotówkach, który praktycznie od marca pokazuje tendencję wzrostową na złocie, ale jak już mówiłem chwilę temu, głównie zawdzięczamy to osłabieniu się złotówki do dolara, stąd też czteroprocentowy wzrost na złotówkowej wycenie złota. W przeciągu roku jednak warto zauważyć, że dolar zdrożał o ponad osiem procent, a licząc od czerwca nawet troszeczkę więcej, gdyż mieliśmy wtedy niższy kurs niż kurs otwarcia z początku roku, czyli trzy złote siedemdziesiąt trzy grosze za dolara. Ale pozostawmy już wykresy, przejdźmy do mojego zbioru i, i tego, czy udało się go w tym roku zwiększyć. Przez większość roku mierzyliśmy się z wyższym spotem, co oczywiście rzutowało na wszystkie odmiany srebra fizycznego. Przy cenie bulionówki powyżej stu dwudziestu złotych za uncję czasem jest ciężko się przełamać i coś kupić do zbioru, podobnie zresztą jak z monetami premium. W tym jednak przypadku był to czasem przymus, by kontynuować ulubione serie, więc nieraz po prostu nie było wyboru. Ale jak mówiłem przed momentem, zdarzyło się kilka okazji w ciągu roku, gdzie przy niższym spocie można było kupić coś w promocji. Wyższe ceny mobilizowały mnie też do szukania alternatyw, stąd też drobne zakupy srebra obiegowego, a także i zainteresowanie Morganami, które Wam pokazywałem, i rozpoczęcie kolekcjonowania tych monet. Zdarzyło mi się też zasilić zbiór złota paroma dwudziestofrankówkami, a jak się później okazało przy jednym z niższych kursów złota w ciągu ubiegłego roku, więc, więc tutaj mi się dość udało i, i był to bardzo fajny zakup. Mimo że zarówno złota, jak i Morganów nie zaliczam do głównego zbioru srebra, tak na koniec roku udało mi się osiągnąć przeszło dziewięćdziesiąt uncji czystego srebra, zarówno bulionu premium, czy, czy też wyższego premium, co przy moich warunkach i przy moich możliwościach uważam za dość satysfakcjonujący wynik. Ostatnie dwadzieścia jeden uncji dołączyło do zbioru w samej końcówce roku. Wykorzystałem spadki na srebrze i, i dokonałem kilku zakupów, ale nie miałem Wam jeszcze okazji tego zaprezentować. Nic jednak straconego, gdyż przedstawię je Wam w jednym z najbliższych odcinków i pochwalę się oczywiście zakupami. Tak więc uważam rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy za udany, jeśli chodzi o, o moje zakupy. Mimo tego wyższego y, kursu przez większość czasu jest troszeczkę tych uncji do staku doszło mniej niż w roku dwa tysiące dwudziestym, ale to, to nie jest istotne. Tak jak mówiłem, Morgany, a także złoto, gdyby to przeliczać na uncję, to doszłoby też jakieś trzydzieści czterdzieści uncji być może. Jeszcze więcej tutaj do zbioru, więc, więc to już byłby całkiem satysfakcjonujący wynik. Więc jestem z niego zadowolony i myślę, że dość dobrze wykorzystałem ten czas na, na swoje zakupy. W kwestii obecnego roku jest mi naprawdę bardzo trudno cokolwiek powiedzieć w kwestii y, wielkości czy rodzaju zakupów i czy, czy też srebra, na którym będę bardziej się skupiał. Ostatnie wzrosty cen, opłat, a także i WIBOR-u w moim przypadku sprawiły, że mój miesięczny budżet zakupowy jest, jest nieco mniejszy niż jeszcze pół roku temu, więc spodziewam się tutaj, że będę musiał nieco ograniczyć zakupy, ale z pewnością do staku coś na pewno będzie trafiało, więc na pewno nie zamierzam zaprzestać kupowania srebra. Oczywiście wszystko zależy od możliwości, ale miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Sam fakt posiadania części oszczędności w kruszcach, a nie w walucie i możliwość z niego skorzystania w razie potrzeby daje mi nieco więcej spokoju w tych takich niepewnych czasach i właśnie przy tym nadchodzącym widmie jakichś kolejnych podwyżek i, i rosnącej inflacji. Więc myślę, że tutaj pod tym kątem jednak jestem spokojny. Liczę jednak, że do takiego scenariusza nie dojdzie, a mój zbiór mimo wszystko będzie się nadal regularnie powiększał. Tak jak mówiłem na wstępie, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dokładanie cegiełek w rozwój kanału. Czy to też przez subskrypcje, polubienia, komentarze, czy po prostu przez wpadanie na premiery odcinków. Wiele to dla mnie znaczy oraz oczywiście sprzyja budowaniu rozpoznawalności kanału, nie tylko dla Was, ale także i dla algorytmów YouTube'owych, które ponoć rządzą i dzielą w obecnych czasach. Także naprawdę serdeczne dzięki. Jeśli to nie jest problem, to klikajcie polubienia albo piszcie komentarze. Jestem naprawdę zobowiązany. Przypominam Wam też, że S D Z można znaleźć również i na Facebooku, na stronie kanału, czy też poprzez mój profil, więc po prostu zapraszam do odwiedzenia i śledzenia stronki. A w tym pierwszym odcinku noworocznym to już wszystko. Przepraszam, że to tyle trwało, ale nie dało się nagrać tych odcinków tydzień wcześniej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za to, że jesteście. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i oczywiście samych udanych zakupów. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym S D Z-cie. Trzymajcie się. Cześć.